Kanclerz Merkel na dotkniętych przez powódź terenach Niemcy. Angela Merkel odwiedziła tereny dotknięte powodziami, zapowiada szybką pomoc dla poszkodowanych. Język niemiecki prawie nie zna słów na określenie takich spustoszeń, powiedziała kanclerz Niemiec Angela Merkel, która w niedzielę odwiedziła szczególnie dotkniętą przez powódź gminę Schuld w Nadrenii i Palatynacie na zachodzie kraju. Mówiąc o surrealistycznej, upiornej sytuacji, szefowa rządu zapowiedziała szybką pomoc dla powodzian. Według jej słów rząd przyjmie program pomocowy już w środę. Jest tu wiele do odbudowania, przez bardzo długi czas, ale na szczęście Niemcy są krajem, który może sobie z tym poradzić finansowo, zadeklarowała. Rządy federalne i krajowe będą działać razem, aby krok po kroku przywrócić świat do porządku, a Bundeswehr pozostanie w regionie tak długo, jak będzie to potrzebne, zapewniła kanclerz. Obiecała również prowadzenie polityki, która w perspektywie średnio- i długoterminowej uwzględni przyrodę i klimat bardziej niż w poprzednich latach. Razem z Merkel do spustoszonego przez żywioł regionu przyjechała premier Nadrenii i Palatynatu Malu Dreyer. Podkreśliła ona, że jej landowi nie obce są powodzie i w ostatnich latach zainwestowano w nim ponad miliard euro w ochronę przeciwpowodziową. Byliśmy naprawdę dobrze przygotowani, ale obecna katastrofa ma wymiar, którego nigdy wcześniej w Niemczech nie doświadczyliśmy, a w przypadku technicznej ochrony przeciwpowodziowej dochodzimy do granic możliwości, mówiła Dreyer. Zapewniła, że armia, policja i straż pożarna będą systematycznie poszukiwać osób zaginionych w całym regionie. W sobotę prezydent Niemiec Frank-Walter Steinmeier odwiedził również dotknięty przez żywioł powiatu Heinerft w sąsiadującym z Nadrenią Palatynatem krajem związkowym Nadrenia Północna Westfalia. Podczas największej od dziesięcioleci klęski powodzi, wywołanych przez burze i ulewne deszcze, w Niemczech zginęło co najmniej 157 osób. Wiele domów zostało zniszczonych, podobnie jak mosty, drogi i linie kolejowe.